Partnerem telewizji ONTV jest Kupiec Poznański.
O! Dzień dobry! Witam Państwa bardzo serdecznie. Nareszcie jesteście. Ja się tak trochę tutaj rozłożyłem, ponieważ zaczynamy program, a przed programem oczywiście trzeba trochę odpocząć. My jednak teraz rozkręcamy się i będziemy w o wiele większych obrotach, ponieważ rozpoczynamy program Before. Co piątek mogą Państwo nas oglądać w stacji ONTV, a w dzisiejszym programie będzie się działo. Przede wszystkim jest z nami DJ Bart Hates tutaj gra, możecie słyszeć jego muzykę, jego miks, który cały czas uprzyjemnia nam chwilę w naszym programie. Teraz będziemy także zajmować się barmanami, czyli pokażę Państwu, dlaczego w barze, w klubie tak dużo lodu nam kładzą do drinków. Będą się tłumaczyć wszyscy barmani tego świata. Porozmawiamy z chłopakami, którzy na co dzień zajmują się nocnym trybem życia, no i wiedzą, co klienci robią, co klienci zamawiają, a czego robić nie powinni jednak na tych imprezach. O tym wszystkim będziemy dzisiaj rozmawiać. Będzie kilka niespodzianek, a na koniec największa, ponieważ ja lubię promować dobre inicjatywy, dlatego pokażę Państwu pewne modelki i pewien pokaz mody, który naprawdę zasługuje na wielkie brawa. Dlaczego? Przekonacie się o tym, to już za chwilę powracamy po krótkim teledysku. Before rozpoczęty.